Nowa informacja. Nie żyje Adam Łaszyn, ceniony ekspert komunikacji kryzysowej i strategii wizerunkowych, założyciel agencji Alert Media Communications. Zmarł w środę 9 października w wieku 57 lat. Adam Łaszyn prowadził agencję Alert Media Communications, specjalizującą się m.in. w zarządzaniu kryzysowych, strategii komunikacyjnych i szkoleniach medialnych. Przez lata współpracował z wieloma firmami i instytucjami. Jego klientami byli Coca-Cola, Danone, Philips, Morris Pilot, Naturika, Velux i wiele innych. Pracował także jako ekspert do spraw wizerunku i wystąpień publicznych, jako specjalista do spraw marketingu politycznego. Pracował przy wielu udanych kampaniach wyborczych i z ważnymi politykami RP. Twórca terminu przekaz dnia oraz kryzysowej zasady 5P. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.